Dzień dobry. Pie-, dzisiejszy wywiad, no jak pan z pewnością, e, może się domyślać, chodzi o wydarzenia z tamtego tygodnia. Przede wszystkim sytuacja, jaka miała miejsce, e, w Miejskim Zakładzie Usług Komunalnych, czyli, e, wizyta Centralnego Biura Antykorupcyjnego i zatrzymania, jakie się z tym wiążą, oraz zmiany kadrowe, e, na stanowisku prezesa M Z E C U. Zacznijmy od C B A. E, no jest to sytuacja, która, e, na pewno, e, pozytywnej promocji naszemu miastu nie robi, gdyż interesują się tym media również, e, nie, nie tylko kolskie. E, Gdyby pan mógł tą sytuację przedstawić od początku, jak do tego doszło, że w ogóle C B A się pojawiło na terenie zakładu? Jakie informacje uzyskał pan od, e, prezesa obecnego i, e, byłego? I czy według pana faktycznie z tym przetargiem mogło być coś nie tak?
Witam Państwa bardzo serdecznie. <clears throat> Drodzy mieszkańcy, no jest to sytuacja, która nie napawa optymizmem, ale ja mówię, Szanowni Państwo, jedna jest zasada rzymska, że zawsze obowiązuje domniema-, domniemanie niewinności. No i tutaj myślę, że ta zasada będzie w życie tutaj wdrożona. Drodzy mieszkańcy miasta Koła, no to jak Państwo wiecie, no było C B A. Jest tutaj konflikt, miał powstać na, w aspekcie zamówienia publicznego, że miał być opracowany pod firmę S I W S. To jest opis przedmiotu zamówienia. No ja, Szanowni Państwo, no ja w to nie wierzę. I tutaj <clears throat> zawsze będę bronił tutaj pana prezesa, gdyż pan prezes względem mojej tutaj osoby ma nieskazitelną tutaj <clears throat> opinię i wszystkie czynności, które podejmowaliśmy wspólnie, drodzy mieszkańcy, no zawsze przedkładały się na rozwój tej spółki. I to widać gołym okiem, że spółka przez okres zarządzania przez pana prezesa obecnego, pana Sobisia, zmienia swój pogląd i wygląd. I przede wszystkim nastroje w spółce są bardzo korzystne. Spółka jest bardzo dobrze odbierana przez pracowników Urzędu Miasta, moją osobę i mieszkańców.
A czy ma pan już informację, e, co było źródłem rozpoczęcia, e, tej kontroli C B A? Czy to było badanie C B A, które gdzieś tam na, na, na pewnym etapie wyszło, że tutaj też w Kole, e, z tą firmą wrocławską, e, M Z U K współpracował, e, zakupił, e, pojazd? E, czy to był jednak donos?
Z tego, co mi wiadomo, to był donos, <clears throat> ale kto ten donos wykonał, tego nie wiem.
I ja mówię, no ubolewam nad tym stanem rzeczy, że akurat to dotknęło tutaj moją spółkę, jakim jest Miejski Zakład Usług Komunalnych, ale szanowni Państwo, no sprawa jest w toku, jest wyjaśniana przez organy prokuratorskie i Centralne Biuro Antykorupcyjne. I o wszelkich jakich takich krokach będę Państwa informował, ale ja mówię na dzień dzisiejszy, no, drodzy mieszkańcy, jest to ciąg pewnych wydarzeń, pewnych sprawdzeń odnośnie wykonanego przetargu i ja tutaj jestem dobrej myśli, że jest to tylko sprawdzenie i tak się zakończy ta sprawa.
Ale w komunikacie C B A jest wyraźnie zaznaczone, że postawiono zarzuty prezesowi obecnemu i byłemu. Byli zatrzymani. Czy ma pan już wiedzę, czego dotyczyły, dotyczyło zatrzymanie? Czy zostali wypuszczeni? I czy nadal ciążą na nich te zarzuty?
No to, szanowni Państwo, tak jak na samym początku nadmieniłem, to chodzi o ten opis przedmiotu zamówienia, tak wynika z informacji przekazanej przez Centralne Biuro Antykorupcyjne i to była tutaj taka podstawa do zatrzymania tych dwóch panów.
A gdyby się okazało, że faktycznie nie było to zgodne z prawem, czy ma już pan przewidziany scenariusz kolejnych kroków, kolejnego działania?
No tak, szanowni Państwo, mam przewidziane, ale mówię, no zaczekajmy do wyjaśnienia sprawy.
Dobrze, czas na określenie teraz kolejnej kwestii, czyli zmiany na stanowisku prezesa. Lokalne media rozpisują się o tym dość głośno, też z uwagi na to, że jest to któryś prezes już w krótkim okresie czasu. Jaki był przede wszystkim powód odsunięcia już byłego prezesa M Z U od stanowiska?
Szanowni Państwo, <clears throat> zmiana prezesów jest, ja twierdzę, jest czymś naturalnym w dobie gospodarki wolnorynkowej i tutaj nikt nie jest przyspawany do siedzenia i nikt nie ma zagwarantowanej pracy, że będzie miał dożywotnie. Pan prezes został odwołany z tych względów. Te względy ja uwzględniłem w informacji publicznej, które trafiły do Państwa, ale w toku dalszych tutaj takich prac jeszcze doszedłem do wniosku, że pan prezes też złamał tutaj przepisy mówiące o udzieleniu pełnomocnictwa dwóm pracownikom. Dzisiaj, szanowni Państwo, ukaże się pisemna informacja o odwołaniu pana prezesa i będzie też dołączona właśnie te pełnomocnictwa, które przekraczają normalny zarząd, a udzielił pan prezes dwóm pracownikom. Następna sprawa, jaka była, to jest brak takiej merytorycznej, konstruktywnej współpracy tutaj ze Zgromadzeniem Wspólników z moją osobą.
Podejmowanie decyzji, które tutaj też twierdzę rażąco naruszały tutaj interesy spółki. Pan prezes, następna sprawa jaka jest, to jest podjął decyzję o zmianie regulaminu, gdzie nie miał na to <clears throat> przyzwolenia i tutaj organem decydującym o udzieleniu zmian to jest Rada Nadzorcza. I następna sprawa, jaka też w trakcie tutaj tych prac wyłoniła się na światło dzienne, to było to, że pan prezes, tak jak powiedziałem, no, nie wykazywał współpracy. Przykład podam, no, jeśli chodzi o składanie wniosków, no to mówię, brak było tej dostatecznej wiedzy w składaniu tych wniosków i to były, to były zasadnicze przyczyny tutaj odwołania pana prezesa. Tutaj pan prezes nie został odwołany z tego względu, że ja go nie lubię, czy ja go nie kocham. Nie, to szanowni państwo, został odwołany za wykonywane czynności służbowe.
A czy Pana zdaniem to, że to już czwarty prezes w krótkim czasie, nie powoduje to niekorzystnych jakichś warunków, niekorzystnych skutków w działaniu kolskiej spółki?
Nie, no w żadnym wypadku nie wpływa to na rytmikę, na ekonomikę działania firmy. Wręcz wprost przeciwnie, twierdzę, że na dzień dzisiejszy nowy prezes nabrał już takiego dynamizmu ekonomiki działania i są już tego pierwsze efekty.
Jeden z lokalnych dziennikarzy podał informację do opinii publicznej, że prawdopodobnie spółka, gdyby były prezes wystąpił do sądu pracy, musiałaby zapłacić każdego miesiąca w, w okresie roku wypłatę, mimo że nie będzie pracował, gdyż jest, jak podał to lokalny dziennik, w okresie ochronnym przedemerytalnym.
Szanowni Państwo, <clears throat> decyzję o odwołaniu pana prezesa podjęła Rada Nadzorcza i ten warunek prawny, czy pan prezes jest w wieku ochronnym, czy nie jest w wieku ochronnym, akurat w tym przypadku nie ma dla Rady Nadzorczej znaczenia, nie miał, gdyż pan prezes jest w tej chwili w okresie wypowiedzenia dwutygodniowego i tutaj na pewno nowy pan prezes nie dopuści do tego, żebyśmy my jako miasto czy jako spółka prawa handlowego mieli wypłacić panu byłemu prezesowi roczną odprawę z tytułu uzyskania wieku emerytalnego. Na pewno do takiej sytuacji kuriozalnej nie dojdzie. Pan prezes będzie miał tutaj zmienione warunki odejścia i otrzyma to wkrótce nowe wypowiedzenie.
Bo wielu mieszkańców w komentarzach na naszym portalu no, obawiało się, że wszystkie te zmiany i no, oby nie było żadnych odszkodowań, mogą rzutować na cenę wody, ciepłej wody.
Nie no, Szanowni Państwo, na pewno te, te zmiany, które były dokonane w Miejskim Zakładzie Energetyki Cieplnej, na pewno nie wpłyną na ceny wody. One by kiedy wpłynęły, jeśli byśmy panu pierwszemu prezesowi odwołanemu wypłacili dwanaście pensji z tytułu kontraktu menedżerskiego plus sześć pensji z tytułu skróconego okresu wypowiedzenia i z, z, z tytułu umowy o pracę.
W najbliższy czwartek nadzwyczajna sesja Rady Miasta. Radni poprosili Pana o przedstawienie właśnie aktualnej sytuacji w spółkach.
Tak.
Czy jest już Pan przygotowany na to spotkanie?
No, Szanowni Państwo, <clears throat> ja nie mam do czego się przygotowywać, bo te, te spółki funkcjonują bardzo dobrze i to widać gołym okiem. Takiego dynamizmu, mobilności ekonomiki działania te spółki nie miały w ostatnich latach. I Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, to co się teraz w tych spółkach działo, dzieje i będzie się działo w przyszłości, no to te spółki jeszcze takiego stanu techniczno-technologicznego nie przechodziły, a będą przechodzić i to proszę wziąć pod, pod uwagę, że za chwileczkę będziemy mieli pozyskane środki na budowę geotermii, gdzie tutaj Miejski Zakład Energetyki Cieplnej będzie tutaj kluczową rolę odgrywał. Dalej Miejski Zakład Usług Komunalnych, ten nieszczęśliwy, jak tutaj <clears throat> przeciwnicy w tej kwestii wypowiadają się, też uzyskał dofinansowanie na przeniesienie tego zakładu z ulicy Dąbskiej na ulicę Zakładową. I to są, Szanowni Państwo, sukcesy tych firm i tych zakładów. I to, co Państwo, niektórzy przeciwnicy twierdzą, niektórzy radni, że źle się dzieje w tych spółkach, no Szanowni Państwo, no są w wielkim błędzie. I ja tutaj nie jestem po to, żeby mieszkańcy szukali sensacji, tylko jestem po to, żeby wszystkie te zasady były jasne, transparentne i przejrzyste.
Podczas ostatniego wywiadu wspomniał Pan, że spółki będą na plusie. Czy ma Pan już potwierdzenie tych faktów, że wszystkie kolskie spółki zamkną poprzedni rok z bilansem dodatnim?
Tak, Szanowni Państwo, dwie spółki, Miejski Zakład Energetyki Cieplnej, Miejski Zakład Wodociągów i Kanalizacji, jak Państwo wiecie, one zawsze były na plusie, ale też muszę się pochwalić, Szanowni Państwo, że pierwszy raz Kolskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego plus Miejski Zakład Usług Komunalnych. Pierwszy raz te spółki są też na plusie, małym, ale są na plusie. To jest, szanowni Państwo, sukces prezesów i przy okazji mój też mały sukces, gdzie w poprzednich latach spółki zawsze generowały duże, duże straty.
Czyli to też będzie argument na najbliższą sesję.
Tak, oczywiście, no, szanowni Państwo, ja ubolewam nad tym stanem rzeczy, że nikt z mieszkańców, nikt z radnych, szanowni Państwo, nie wspomni lat poprzednich, gdzie na przykład taka kuriozalna sprawa, nieodprowadzanie pieniędzy na konta wspólnot mieszkaniowych, mieszkańcy zostali tutaj w jasny sposób oszukani i nikt, szanowni Państwo, tutaj sensacji nie szukał. A tutaj osoba, która zostaje zatrzymana, jest po dwudziestu godzinach jest wypuszczona. Szanowni Państwo, tutaj się robi wielką aferę. I tak jak, sam, jak na samym początku powiedziałem, jest terminologia domniemanie niewinności. Szanowni Państwo, czekajmy na rezultaty tej sprawy, a nie oceniajmy i nie przekreślajmy ludzi.
Ale potwierdzi pan, że ten cały szum no, nie wpływa dobrze na wizerunek miasta.
No zdecydowanie tak, ja się zgadzam, ale szanowni Państwo, no, żyjemy w takim świecie, jakim żyjemy i wszystko jest możliwe.